No, miska już poskładana. <clears throat> Olej już wlany. Także czas odpalić bestię. Zobaczyć, czy chodzi w ogóle. Ciekawe, czy jest prąd. Tyle czasu to już stoi. O. O. Nie ma. Muszę go pododawać troszeczkę. I wtedy dopiero. Próba generalna numer 2. Bardzo nierówno zapracował. O, mruga, check engine. Coś jest nie tak. Może prądu miał za mało. Jeszcze. Niech sobie trochę pochodzi, zaraz spróbujemy go jeszcze raz zapalić. Dobra, chodzi już równiuteńko. Błąd został. Okazało się, że za mało prądu miał na start i dlatego nie wszystko zaczęło działać tak jak trzeba. Ładnie z obrotów schodzi i nie dymi. Zobaczmy. Dymi. Troszkę. Wypali się i będzie śmigać. Dobra, trzeba składać do kupy.